Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym odcinku serii Gotowanie na ekranie, który przy, dla Państwa zasponsorował Kujawskie Centrum Kultury z współudziałem miasta Inowrocławia. Znajdujemy się w Jaśminowym Gaju, a gotować będzie dla Państwa Beata Szafrańska. Proszę Państwa, dzisiaj gotujemy rybę w sosie pomidorowym, w zalewie pomidorowo-octowej. Ja dla Państwa przygotowałam dzisiaj pstrąga. Do wykonania tej potrawy będą potrzebne ryba, olej do smażenia, ocet, przecier pomidorowy, woda i przyprawy do przygotowania zalewy pomidorowo-octowej. Może najpierw sobie przygotuję zalewę, będzie prościej. Do przygotowania zalewy potrzebuję trzy szklanki wody. Muszą mi Państwo uwierzyć, bo ja już sobie przygotowałam to wcześniej. Do tego sobie dolejemy, tutaj są tak, dwie łyżki cukru, ziele angielskie, liść laurowy i ziele angielskie właśnie, pomyliłam kolejność, trochę pieprzu, troszeczkę soli do smaku, bo rybę mamy już posoloną. I proszę Państwa, przyprawy będą takie jeszcze jak marchewka, żeby nam troszeczkę tak smaku nadała, i cebulka pokrojona w piórka. Do tego wrzucę jeszcze dwa słoiczki przecieru pomidorowego. Mam tutaj jeszcze dla Państwa, proszę Państwa, z własnej, z własnych zapraw, z własnej spiżarni, pomidory w całości gotowane, proszę bardzo. Dla lepszego smaku tutaj spróbuję dołożyć, o, żeby jeszcze lepszy smak był. I na końcu wleję ocet i zalewę pomidorową wstawiam na gaz i będziemy się gotować. Zalewa już się gotuje, a ja się biorę za przygotowanie rybki. Opanierujemy sobie rybkę. Ja już wcześniej ją posoliłam i popieprzyłam i w tej chwili ją tylko przygotuję w mące, bo ona nie potrzebuje tutaj żadnych przypraw, niech będzie sama naturalna w swoim smaku. Ta potrawa wyląduje u mnie również w słoiczku i będzie to również propozycja na piknik, propozycja na to, aby pójść w gości z taką rybką przygotowaną, imieniny, urodziny, wszyscy to uwielbiamy. Ok. I teraz sobie wezmę, przygotuję patelnię i będę smażyła. Dziękuję i na razie biorę się za smażenie.
Jeszcze chciałam tutaj Państwu pokazać, że rybkę można też przygotować sobie inaczej. Ja pokropiłam ją sokiem z cytryny, wyłożyłam koprem. Ten koper później wyląduje na końcu w słoiczku, a ryba po prostu przejdzie tym smakiem, więc będzie miała troszeczkę inny smak. Ale to później. Zalewa nam się ugotowała. I ostatnia faza. Proszę Państwa, nałożymy sobie do słoiczków rybkę. Najpierw wezmę tą z dołu, bo już jest prędzej upieczona, więc przestygła troszeczkę. O, szybciuteńko, raz, raz. I teraz tak, do tego drugiego słoiczka, tak jak Państwo widzieli, ja sobie pozwolę o kopru. Sporą ilość. Ach, jak pachnie. I teraz gorącą zalewą zaleję. Muszą Państwo mi uwierzyć na słowo, że jest pyszna. Gęsta. Proszę bardzo, potrawę mamy przygotowaną. Znajdujemy się w Jaśminowym Gaju. Gotowała dla Państwa Beata Szafrańska, a sponsorem Kujawskie Centrum Kultury przy współudziale miasta Inowrocławia. Zachęcam do oglądania filmików poszczególnych na YouTubie, do smakowania naszych potraw, do powrotów do tradycyjnej kuchni kujawskiej. Życzę wszystkim smacznego i do widzenia.
Dobry wieczór Państwu. Mam na imię Michał Gęsikowski i dzisiaj z moimi artystami, muzykami, przyjaciółmi Michałem Witkowskim na gitarze i Szymonem Wylądowskim na fortepianie zagramy kilka piosenek z mojej debiutanckiej płyty. Mam nadzieję, że miło spędzimy razem czas.
Gdy wstawał blady świt, on ruszał do niej w drogę. Miał jeden cel, choć dzieliło ich sześćdziesiąt sześć tonących myśli, jeden kierunek był. Chciał dać jej swoje marzenia, chciał dać, nie pytał jej, czy ona zawsze pokaże drogę, którą pobiegną, kiedy nadejdzie czas. Gdy patrzą na siebie, nie ma już świata, który skutecznie dzieli ich życie. W dobrze im znanym znaku na szybie miesza się miłość i łzy. Gdy patrzą na siebie, nie ma już świata, który skutecznie dzieli ich życie. W dobrze im znanym znaku na szybie miesza się miłość i łzy. O. Miesza się miłość i łzy. O. O. Jak małe dzieci we mgle szukają jakiegoś wyjścia, ale nie wiedzą, jaka to siła, która przyciąga ciała dwa. Wodospad marzeń to niezaprzeczalny. Gdy patrzą na siebie, nie ma już świata, który skutecznie dzieli ich życie. W dobrze im znanym znaku na szybie miesza się miłość i łzy. Gdy patrzą na siebie, nie ma już świata, który skutecznie dzieli ich życie. W dobrze im znanym znaku na szybie miesza się miłość i łzy. O, gdy patrzą na siebie, w dobrze im znanym znaku na szybie miesza się miłość i Łzy. Zagramy teraz mój pierwszy singiel. Singiel, który nosi nazwę Słowa, który możecie też obejrzeć sobie w serwisie YouTube, tak jak ten oto cudowny koncert na kanale oczywiście Kujawskiego Centrum Kultury. Słowa. Wiem, jaką kobietą jesteś ty. Wiem, jak umiesz koić strach i łzy. Tylko ty, uwierz mi, możesz zaczarować czas. Tylko ty, uwierz mi, zamkniesz w dłoniach ten nasz świat. Tęsknię za słowami twymi, które mówisz mi. Tęsknię, chociaż się zanurzam w głębie oczu twych. Jest w nich jakaś tajemnica, tylko ja ją znam. Chociaż mogę być daleko, już nie jestem sam, nie. Wiem, jak pachniesz, gdy przytulam cię. Wiem, gdzie miejsce ulubione jest. A, tylko ty, uwierz mi, możesz zaczarować czas. Tylko ty, uwierz mi, zamkniesz w dłoniach ten nasz świat. No. Tęsknię za słowami twymi, które mówisz mi. Tęsknię, chociaż się zanurzam w głębie oczu twych. Jest w nich jakaś tajemnica, tylko ja ją znam. Chociaż mogę być daleko, już nie jestem sam. Nie. Tęsknię za słowami twymi.
Tęsknię, tęsknię za słowami Twymi, które mówisz mi. Tęsknię, chociaż się zanurzam w głębie oczu Twych. Jest w nich jakaś tajemnica, tylko ja ją znam. Chociaż mogę być daleko, już nie jestem sam. Tęsknię za słowami Twymi. Piosenka Podróż to tytuł albumu, który w tym roku wydaję, którego producentem jest Szymon Wylandowski, tutaj z nami dzisiaj gra. Posłuchajcie tej oto piosenki Podróż.
Trzy, cztery.
Patrzysz na kolorowe przeźrocza, cofasz się, chciałbyś dotknąć jej, a tamta wydeptana droga, chodzisz nią, lecz tam nie znajdziesz jej, nie znajdziesz jej. Nie. Miałeś ją, miałeś ją na wyciągnięcie swoich dłoni. Miałeś ją, miałeś ją, tamtego czasu nic nie dogoni. Miałeś ją, miałeś ją na wyciągnięcie swoich dłoni. Miałeś ją, miałeś ją, tamtego czasu nic nie dogoni, nie. Powietrze ciężkie jest od wspomnień. Myślisz, czy wróci jeszcze raz? Gdzie tamta wydeptana droga?
I dotknie cię żywej tęsknoty czas, tęsknoty czas. Wow, wow. A miałeś ją, miałeś ją na wyciągnięcie swoich dłoni. Miałeś ją, miałeś ją. Tamtego czasu nic nie dogoni. Miałeś ją, miałeś ją na wyciągnięcie swoich dłoni. Miałeś ją, miałeś ją. Tamtego czasu nic nie dogoni. Miałeś ją. Miałeś ją, miałeś ją na wyciągnięcie swoich dłoni. Miałeś ją, miałeś ją. Tamtego czasu nic nie dogoni. Miałeś ją, miałeś ją na wyciągnięcie swoich dłoni. Miałeś ją, miałeś ją. Miałeś ją. Wow, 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 wow. A gdyby tak zapomniał się, zwyczajny dzień zamienił w święto. A gdybym mógł odpłynąć chociaż raz, nie licząc już na twoją świętość, bo ty płyniesz w mojej krwi, twoje imię wyrzeźbione w mojej skórze.
Znaki szyfry znamy tylko ja i ty. Nie zatrzyma tego nikt, bo ty płyniesz w mojej krwi. Twoje imię wyrzeźbione w mojej skórze. Znaki szyfry znamy tylko ja i ty. Nie zatrzyma tego nikt. Gdybym tak nie wystarczyło mi, że jesteś obok mnie i nic mi już nie trzeba. Co zrobić mam, podpowie serce mi. Zaczynam mocniej bić, gdy ty dotykasz nieba, bo ty płyniesz w mojej krwi. O, twoje imię wyrzeźbione w mojej skórze. A, znaki szyfry znamy tylko ja i ty. O, nie zatrzyma tego nikt, bo ty płyniesz w mojej krwi. O, twoje imię wyrzeźbione w mojej skórze. A, znaki szyfry znamy tylko ja i ty. O, nie zatrzyma tego nikt, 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 nikt. Wow, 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 wow.